Cześć wszystkim, z tej strony Bobik, a ja jestem na mapie Old Byron i chcę wam dzisiaj pokazać, e, no pokazać wam kombajn, który został dodano niedawno. Patrzcie, jak wejdziemy w sklep, e, choć nie, zaczniemy to może inaczej. Ostatnio wyszła do farminga aktualizacja jeden kropka dziesięć, no i z tego co doszło, doszły mnie słuchy, naprawiono pasy, ale to wszystko sprawdzimy, żeby nie było, że kłamie. Przekonamy się na własnej skórze, że tak powiem. A ja teraz wam przejdę do prezentacji pewnej maszyny, która jest w kombajnach. Dostaliśmy oto ten New Holland. No, to, to jest dość spory kombajn New Hollanda o maksymalnej mocy siedmiuset koni. Prędkość maksymalna jest na trzydzieści kilometrów na godzinę. Zbiornik czternaście i pół tysiąca litrów. Prezentuje się on następująco. Mamy dwa wzory tego zbiornika. Wzór taki, taki okrągły. Wzór z taką kopułą i ona służy, z tego co wiem, żeby, wiecie, zboże, jakby ten kurz zboża, żeby ten kurz aż się, jak zboże się muci, to kurz powstaje. I żeby ten kurz aż tak się nie, nie kurzyło, to jest taka plandeka. I żeby, wiecie, na przykład jak dużo i możesz napakować więcej z trochę zboża, no bo po prostu podczas hamowania to zboże się nie wysypie, bo ta plandeka to chroni. Oczywiście markę kół możemy mieć albo takie koła, takie, ale ja chyba, jak mam być szczery, to wolę ten w tym układzie gąsienicowym, a nie te podwójne koła. Ten układ gąsienicowy prezentuje się o wiele, wiele lepiej i w tej wersji ten kombajn kupię. Co mamy tutaj? Mamy dostępne do tego kombajnu oto cztery headery, ale zobaczymy je przez to. Już Wam pokazuję. To jest ten header i on konkuruje z tym case'em. No to są dosłownie te same headery. No i z tym John Deere'em też to są takie same headery. No idzie już pod konkurencję z tego klasa, bo jest dosłownie o metr, e, tfu, o dziesięć centymetrów krótszy. I z tym New Hollandem no też mu jest o metr siedemdziesiąt krótszy, e, dłuższy ten od tego New Hollanda. Teraz zobaczymy, jak on wypadnie w cele kombajnów.
Konkuruje trochę z tym Claasem Lexionem, który ma pojemność zbiornika piętnaście tysięcy litrów i max osiemnaście. Ten ma czternaście tysięcy pięćset litrów z pojemność zbiornika. Ten ma siedemset koni mechanicznych, a ten siedemset osiemdziesiąt, czyli Claas jest troszkę mocniejszy. No i tutaj Fendt jest już y, w maksymalnej wersji o wiele mocniejszy, ale zbiornik ten już ma większy. No chyba że weźmiemy go w największym rozszerzeniu, no to ten wygrywa. No z tym John Deere'em to nawet nie porównuję, bo może w koniach, nie, w ilości koni mechanicznych nie, ale jeśli chodzi o szerokość headeru, no to ten New Holland idzie bye bye w dosłownym znaczeniu tego słowa, bo to jest duża różnica. Więc ja kupię też ten header. O. Wskoczymy do kombajnu. Zobaczymy, jak on się prezentuje. No tak, ładnie dopracowany. Tutaj ten zbiornik naprawdę śmiesznie się prezentuje. Rura. No, fajnie to wygląda. Chcę tylko, wiecie co, jedną rzecz sprawdzić. No po prostu kusi mnie to zrobić. Nie wiem czemu, kusi mnie to zrobić. Czy na tym zbiorniku jest kolizja? Tak, jest. Czyli na tym zbiorniku jest normalnie kolizja. To się nic pod nami nie ugina, więc spoko, dobrze Giants to zrobił. No dobra, ruszamy nim, słuchajcie, na pole. Podepniemy sobie header, który jest to, no spory, spory to jest header. O, o, uła, ale huknąłem. No klawiszem X składamy te kółeczka, podłączamy, czyli operacja jest dosłownie taka sama. Tak, to jest takie samo. Kombajn się pięknie prezentuje, więc jedziemy nim na pole. I czy teraz, słuchajcie, ważna informacja. Czy my musimy coś tu w nim rozłożyć? Przełączymy się na kombajn i rozkładamy X. Dobra, czyli rozkłada nam się drabina i rura. Czyli zbiornik się nie rusza, no też tak myślałem. O, tu wszystko, już kombajn jest gotowy do pracy. No i możemy robić żniwa. Może, żeby to tak lepiej, słuchajcie, prezentowało się, to wyłączę y, shaderki, o, żebyście wiedzieli, jak on wygląda w samej grze. No wygląda no on naprawdę ładnie, żółciutki.
Ładnie się prezentuje, choć ja wolę z shaderkami. Jest po prostu taki ciemniejszy, nie jest aż tak wyrazisty. No i moim zdaniem to po prostu wygląda lepiej. Ale jak to mówią, o gustach się nie dyskutuje. A więc dobra, z kombajnu to zostanie nam na tyle. A ja się z wami widzę przy y, teście pasów. Dobra, mam tu już wszystkie potrzebne rzeczy. Nie pytajcie, czemu taki wielki ten ciągnik. No tak monstrualnie, powiem wam, na tych kołach wygląda, ale dobra. Nie przyszedłem tutaj debatować o ciągniku, tylko czy pasy działają, czy jednak nie. Odpalimy sobie tak. Yy, auto wyłączony. O, dobra. O, o, o. Dobrze. Dobra, teraz przesiądę się do tego pasa. Złączymy go. Podniosę go gdzieś tam wysoko. O. Niech sobie, o, tam będzie. No, no, halo. Halo, halo, halo. Jeszcze na chwilę go odłączyć muszę. No, X. Q. No, odłącz się. Halo, halo, halo. A. Mm. Mm, czekajcie, czekajcie. Mm, mm, tak. Jeszcze raz. Mm, zobaczymy. Dobra, dawaj do przodu. A, dobra, okej, dobra, już. E, o, dobra. Teraz odłączyłem i e, złożymy go. Cyk. Tu musimy go złożyć. No, dobra, nieważne. Władujemy sobie naszą kiszonkę, bo zapakowałem tutaj kiszonki. No i Deutz sobie ciągnie te prawie trzydzieści tysięcy litrów kiszonki. Właśnie po to mi też była taka siła, żeby to pociągnął, bo tu mamy dość stromo. No i żeby, wiecie, nie było jakichś kwiatków, to wypożyczyłem po prostu go na tych podwójnych kołach. Wiem, że to mocy nie zwiększa, ale w realu po prostu rozłożenie jest lepsze na takich właśnie oto kołach. A dobra, zostawiamy to tutaj. Niech to się wysypuje.
My tego gagatka składamy, odpalamy. No i zobaczymy. I zobaczcie, pomału sobie zjada. Tutaj mamy cały czas taką liczbę kiszonki. I zobaczymy, jak podjedziemy przyczepką, czy wszystko działa. No bo jak działa, to naprawdę się cieszę, że coś naprawili i już nasze ukochane pasy, które naprawdę są świetne, działają. No i tak, słuchajcie, pasy działają, więc bardzo, bardzo fajnie. A ja się z wami żegnam. Do następnego, cześć! A jeszcze tak warto wspomnieć, jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, a jeśli chcesz więcej takich materiałów, to zostaw subika i żeby nowości Cię nie ominęły, zostaw też dzwoneczek przy subiku. A więc do następnego, cześć, na razie!